Słyszycie mnie? Oj, coś słabo, słabo. Oj, tu sprzęcik nam nie styka, ale o. Teraz szukamy, szukamy, ale tak mnie też słyszycie? Na pewno? Słuchajcie, co się dzisiaj zaczyna? 32. Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych. A gdzie on jest? W Jeleniej Górze! Tak! I słuchajcie, o, teraz będzie mnie słychać może. Właśnie te improwizacje, że raz słychać, raz nie słychać, to jest właśnie esencja teatrów ulicznych.
Pracowaliśmy na to jakieś 2 miesiące.
I słuchajcie, tych teatrów ulicznych, tego festiwalu nie byłoby dzięki pani Alinie Obidniak, dawnej pani dyrektor, która jest tutaj. A tej edycji nie byłoby dzięki pomocy miasta Jeleniej Góry i prezydenta Marcina Zawiły, który dzisiaj nie może być. Zapraszam teraz jego zastępcę, pana Jerzego Łużniaka. Uwaga, uwaga, dzieciaki. Przy bramie Wojanowskiej został nam obiecany klucz do miasta na 3 dni. I tutaj widzimy ten klucz. I za chwilę, mam nadzieję, brawa!
Że ten klucz otrzymamy. Słuchajcie, chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspomogli ten Festiwal Teatrów Ulicznych. 32. Festiwal Teatrów Ulicznych. Jest tylko jeden starszy na świecie Festiwal Teatrów Ulicznych w Tarredze i właśnie ci artyści z Tarregi przyjechali do nas i to były Smoki, zespół Efimer. 32. edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Ulicznych. Teraz tak, dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Hurra! Dofinansowano ze środków budżetu miasta Jelenia Góra. Hurra! Patronat honorowy Marcin Zawiła, prezydent miasta Jelenia Góry. Hurra! Patron 32. Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Ulicznych ZASP, Związek Artystów Scen Polskich. Hurra! Partner 32. Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Ulicznych Bank Gospodarki Żywnościowej S.A. Hurra! Sponsor 32. Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Ulicznych Przedsiębiorstwo Wodociągów Kanalizacji Wodnik Spółka z o.o. w Jeleniej Górze. Hurra! Oraz Termy Cieplickie Spółka z o.o. Hurra! A teraz oddaję głos dwóm bardzo ważnym osobom. Pani Alinie Obidniak, dzięki której wszystko to się zaczęło, i panu Jerzemu Łużniakowi, zastępcy prezydenta miasta Jeleniej Górze. Miasta Jeleniej Góry. O, aż się przejęzyczyłem z przejęcia.
Ja chciałam bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich mieszkańców Jeleniej Góry, którzy przyjechali do nas spoza Jeleniej Góry. Kochani, jestem szczęśliwa, że już 32 raz gościmy tutaj Was wszystkich na tym wspaniałym święcie teatru. Ja myślę, że jak patrzę na Wasze uśmiechnięte twarze, na uśmiechnięte twarze dzieci, na to, że wszyscy tutaj są dla siebie mili, sympatyczni, że to jest impreza, która łączy ludzi, która właśnie apeluje do naszej wyobraźni, do naszych serc, że bliskość drugiego człowieka i nasza serdeczność i przyjaźń jest czymś najważniejszym w życiu. I oby tego uśmiechu, tej przyjaźni, tego poczucia bliskości nie zabrakło nam nie tylko w czasie Święta Teatrów Ulicznych, ale na cały, cały rok.
Tak jak powiedziała to pani Alina Obidniak, wieloletnia dyrektor Teatru imienia Cypriana Kamila Norwida, ale tak naprawdę to od pani Aliny zaczęły się te teatry. Nie tylko tutaj w Jeleniej Górze, ale zaczęły się w Polsce teatry. To my byliśmy drugim państwem po Hiszpanii, gdzie teatry wyszły na ulicę, gdzie festiwale artystyczne się rozpoczęły. Ja gorąco jeszcze raz dziękuję pani Alino, kłaniam się, kłania się cała Jelenia Góra, kłania się cała Polska. Na te 3 dni Jelenia Góra jest stolicą teatru, jest stolicą ludzi teatru, jest stolicą wszystkich tych, którzy się cieszą, którzy się weselą. I teraz oddaję klucz, ale panie dyrektorze, po 3 dniach wraca do nas i wspólnie mieszkańcy Jeleniej Góry rządzą tym miastem.
A teraz jak już mam ten klucz, to słuchajcie, o 21:00 pierwsza parada, tym razem zespół polski, Teatr A3, parada Słońce na zachodzie, słońce na wschodzie. Już mi się wszystko myli, ale bardzo ważna parada. Ale słuchajcie, o 22:00 parada zespołów z Hiszpanii Efimer. Bądźcie wszyscy tutaj, bo warto. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Pogoda jest z nami, mamy klucze i bawimy się razem. Hej!